Znajdujemy się w Ekonomiku. Tutaj dzisiaj odbędzie się debata Młodzi dla Ekologii. W tej debacie będą brali uczniow-, udział uczniowie ze wszystkich szkół średnich. Wypracują, mam nadzieję, pewne kierunki działań, które się przyjmą w naszym powiecie, a które wyjdą właśnie od młodych ludzi.
No myślę, że to jest niezmiernie ważny w dzisiejszej dobie temat dla młodzieży, dlatego cieszę się niezmiernie, że w naszym dzierżoniowskim Ekonomiku podejmuje się próbę przeprowadzenia debaty wśród młodych ludzi na ten temat, w jaki sposób można dbać o ekologię, w jaki sposób promować działania proekologiczne, w jaki sposób mają się młodzi ludzie do tych zagadnień dostosowywać, prawda? Być może, i jestem przekonana, że młodzież ma bardzo ciekawe pomysły, z którymi my dorośli możemy się zapoznać, no i wdrożyć je w życie.
Świadomość u młodych ludzi jest bardzo wysoka, zresztą tutaj w Ekonomiku od wielu lat prowadzimy różne działania ekologiczne, ale od tego roku mamy wypracowany program działań ekologicznych, gdzie, które obejmują nie tylko spotkania, nie tylko różne konkursy, ale również takie bardzo proste działania na terenie szkoły. Młodzi ludzie wiedzą, ekonomicznie znaczy ekologicznie. Oszczędzamy światło, oszczędzamy wodę, korzystamy z opakowań nieplastikowych, a jeśli już, to wtedy segregujemy i młodzi ludzie są tego świadomi. Nasi uczniowie bardzo chętnie uczestniczą w takich działaniach, oczywiście pod nadzorem nauczycieli. Mamy tutaj lidera programu działań ekologicznych, pana Marka Kowalskiego, który tutaj wspomaga i jakby pomaga młodym też uczniom znaleźć ten odpowiedni kierunek działań.
Myślę, że tak, jest to temat coraz bardziej rozpowszechniany wśród młodych ludzi. Przede wszystkim myślę, że ze względu na to, że młodzi mają wiele pomysłów, jak zapobiegać współczesnym problemom ekologicznym, ale też mają wiele energii, którą w takiej, myślę, że słusznej sprawie chcieliby spożytkować.
Z moich obserwacji, jak widzę, czy to właśnie przy moim otoczeniu, czy nawet w internecie, widzę, że młodzież bardzo dobrze jest świadoma tego, jaki jest problem ogólny, globalny, czy nawet w swoich miastach, powiatach, czy wsiach i starają się poprzez na przykład, czy to przez szkołę, czy to jakieś dodatkowe stowarzyszenia, ratować to.
Najpierw usłyszymy wykład głównego ekologa Dzierżoniowa, pana Krzysztofa Nawrota. Później młodzież w grupach, w pięciu grupach będzie pod nadzorem moderatora różne kierunki działań opracowywała. Następnie nastąpi podsumowanie. I mamy nadzieję, że wdrożymy wyniki tych podsumowań w, no, w działalności i szkół, i powiedzmy całego powiatu.
No przede wszystkim o problemach ochrony środowiska, ale może nie o tych globalnych, o których słyszymy w telewizji. Raczej bym chciał się skupić na problemach ochrony środowiska Które są tutaj w Dzierżoniowie, których każdy może dotknąć, każdy może zrozumieć. Także będziemy mówić o odpadach, będziemy mówić o, za, o zanieczyszczeniu powietrza. Także to są te główne tematy, którymi dzisiaj będziemy chcieli się dzielić. Ale też i będziemy mówić na temat terenów zielonych, które są terenami ogólno, ogólnodostępnymi. Będę chciał usłyszeć od tych młodych ludzi, jak mają one wyglądać, gdzie by najlepiej spędzali czas, w jakich warunkach takich, jeżeli chodzi o zieleń miejską.
Dzisiaj na debacie ekologicznej dojdziemy tutaj do konkretnych pomysłów, natomiast myślę, że zaczynamy też od mniejszych kroków. Przede wszystkim zaczynamy od samych siebie, od małych zmian, ale też mamy pomysły na większe kroki. Także to się jeszcze dzisiaj okaże.
E, Trzeba próbować. Jeśli e, wszyscy razem weźmiemy swój głos, to moi, uważam, iż damy radę e, przezwyciężyć każdy głos dorosłego.
Myślę, że nawet trzeba zacząć, tak jak mówiłam wcześniej, od siebie samego, ale jak też tutaj pani mówi, od swojej rodziny, od swoich znajomych, później gdzieś tam nauczycieli, no i z takimi już większymi konkretami do władz miasta.
Tak naprawdę każdy z nas ma wpływ na sprawy związane z ochroną, z ochroną środowiska. Funkcjonowanie takie codzienne związane jest z produkowaniem odpadów. Nasze funkcjonowanie w przypadku ogrzewania naszych mieszkań też ma wpływ, sposób postępowania z odpadami, czy je będziemy segregować, czy będziemy je wrzucać bez, bez segregacji do pojemników na odpady. To wszystko to są działania ekologiczne. Będę chciał usłyszeć problemy, którymi zderzają się młodzi ludzie, także myślę, że debata będzie fajna i będziemy mogli wynieść z tego coś, co potem będzie można przełożyć na życie, na życie codzienne.
Przede wszystkim to, że małe zmiany to wielkie postępy, więc warto czasem wymienić auto na rower, butelki jednokrotnego użytku na te filtrujące, czy chociażby zwykłe reklamówki na torby materiałowe.
Taką najbardziej uwagę to właśnie te, takie, to takie proste i takie typowe e, śmieci w różnych rowach, nierowach, w rzece i tym podobne. I żeby to jakoś zostało szybko zebrane, zesegregowane i żeby to nie było widoczne.
Wspieramy każde działanie, które zmierza ku temu, żeby polepszyć jakość środowiska, żeby polepszyć sposób życia młodych obywateli naszego powiatu. No i jeżeli powstaną jakieś cenne inicjatywy, to na pewno będą one rozważane, nawet w kwestiach ewentualnego dofinansowania.
Bardzo często się zdarza, że to młodzi ludzie bardziej zauważają, jaka, jakie ważne są te działania ekologiczne dla naszego, dla naszej szkoły, dla naszego miasta, dla naszego powiatu, kraju i całego świata.